MMA. Interesuje się w ogóle MMA? Co to dla ciebie twór taki MMA? Jak to odbierasz?
Oglądam nieraz MMA, MMA Attack, KSW. Oglądam, są, wiadomo, te gale, ten sport jest coraz bardziej popularny, tak? Kiedyś boks był numerem 1, a teraz właśnie te mieszane sztuki walki.
Wyrastają na pierwszą pozycję chyba.
Dokładnie tak, jest coraz więcej organizowanych gal, troszkę mniejszych, troszkę większych, te największe. I tak jak większość ludzi, którzy interesują się sztukami walki, ja również oglądam, znam po imieniu, nazwisku czy osobiście tam gdzieś poznałem tą czołówkę tych zawodników. Trenujemy w jednej hali z Drwalem, tak, to więc to już na pewno czołówka polska, czy nawet tam gdzieś była i światowa. Walczył w największej organizacji UFC, tak?
A powiedz, mieliście okazję trochę trenować razem? Podpatrywał trochę boks?
Nie mieliśmy. On ma tam w swoim teamie pięściarzy, karateków, kickbokserów, muay thajczyków, więc ma od kogo się uczyć, ma kto go tam uczyć.
A powiedz, myślałeś kiedyś o startach w mieszanych sztukach walki?
Tak, kiedyś tak. Coś jeszcze to było nie tak dawno.
No zobacz, teraz debiut będzie miał prawdopodobnie na KSW Rafał Jackiewicz.
Tak, to wiadomo, Rafał tam, wiadomo, ćwiczył te jedne sztuki walki. Mi by było troszkę gorzej, bo wiadomo, jakby mi przyszło walczyć z jakimś zapaśnikiem, czy osobą, która liznęła tego MMA, to czuję, żeby mnie prędziutko do parteru sprowadziła i by tak chciała mnie udusić, tak? Ale jakbym miał się decydować na uprawianie tej dyscypliny, to wiadomo, że to bym musiał poświęcić parę tygodni czy parę miesięcy na samą naukę.
Podstawowych rzeczy w twoim wypadku.
Tak, dokładnie tak, wiadomo, nie kopnięć czy uderzenie rękami, ale właśnie zachowanie się w tym parterze, bo jestem zielony, nie mam zielonego pojęcia o tym, tak.
No Mariusz Pudzianowski sobie radzi całkiem nieźle.
No tak, ale on też, tak jak wspomniałem, on zanim to zaczął, parę tygodni czy parę miesięcy spędził na sali treningowej i tego się uczył. Również inne osoby, które poważnie by to traktowały, sądzę, że tak samo by powinny robić, że powinni poświęcić te parę miesięcy na naukę tych podstaw.
Czyli nie wykluczasz, że za jakiś czas wystartujesz w MMA?
Niczego się nie wykluczam, niczego nie wykluczam, wiesz. No,
Pojedynek z Mariuszem Pudzianowskim?
wiesz, na razie chcę się skoncentrować tylko na tym boksie. Zrobić jeszcze parę walk, dobrych walk, bo czuję i wierzę w to, że na to mnie stać. Później po zakończonej karierze pięściarskiej zobaczymy, no. Nie wykluczam, nie, ale też nie mówię na 100%, że w coś takiego będę się bawił.